Popularne przysłowie mówi: jesteśmy tym, co jemy. Nikt nie ma przecież wątpliwości, że jedzenie wpływa na nasze zdrowie. Cukier, cholesterol, tłuszcze, kwasy. Prawda płynąca z tego powiedzenia powinna być oczywista, ale my byliśmy ślepi. To nie było specjalnie. My po prostu nie wiedzieliśmy. Skąd mogliśmy wiedzieć? Te pomysły, paranoiczne teorie wydawały się nieprawdopodobne i wyssane z palca. <coughs> Nie zostało mi wiele czasu. <coughs> Więc chcę wyjaśnić i przeprosić. Ta technologia wydawała się rewolucyjna. Mogliśmy zlikwidować głód na świecie i przy okazji zarobić górę pieniędzy. G M O. Genetycznie modyfikowane organizmy. Święty graal ludzkości. To było jak sen. Zero szkodników niszczących plony. Rośliny wyrastające nawet na nieurodzajnej glebie. Zwierzęta hodowlane, rosnące dwa razy szybciej i dwa razy większe. To był tylko wierzchołek góry lodowej. Widzieliśmy przyszłość w tęczowych barwach. Rośliny świecące nocą w ogrodach, programy szybkiego zalesiania, odbudowywanie ekosystemów, wskrzeszanie wymarłych gatunków, nowe zmysły dla ludzi, na przykład widzenie w ciemności. Niestety, większości z nas nigdy nie będzie danej ujrzeć tych cudów. Byliśmy głupi. Jak gówniarze skaczący na główkę do stawu, licząc, że nie złamią kręgosłupa. Technologia wydawała się bezpieczna, tak też sądziliśmy. Nie było przecież żadnych dowodów na to, że coś jest nie tak. Ba, wszelkie spekulacje o szkodliwości G M O wydawały się nieracjonalne i chyba były, ponieważ nikt nie potrafił wyjaśnić, w jaki niby sposób ta żywność miałaby być szkodliwa. Dlatego jako producenci zapewnialiśmy, że wszystko jest w stu procentach bezpieczne. Do czasu. <coughs> Zaczęło się niepozornie. Nowotwory już od kilku dekad były jedną z najbardziej powszechnych chorób cywilizacyjnych, więc nie zwróciliśmy na to uwagi. Z biegiem czasu zauważono jednak, że odsetek osób z rakiem, głównie kobiet, niebezpiecznie rośnie. Mniej więcej w tym samym czasie rolnicy zaczęli się uskarżać na wyjałowione gleby. Nie byli w stanie zasadzić normalnych nasion na polach, na których wcześniej siali nasiona G M O. To praktycznie uzależniło rolnictwo od modyfikowanych roślin. Szefostwo zaczęło się martwić, ale póki napływał kapitał, wszystko było okej.
Kiedy ludzie zaczęli cierpieć na monstrualnej wielkości nowotwory, stało się jasne, że z tym jedzeniem coś jest nie tak. Nikt nie wiedział jednak, dlaczego tak się dzieje. Kiedy sytuacja stała się krytyczna, rządy państw zaczęły zakazywać G M O. Wtedy koncerny produkujące modyfikowane nasiona zaczęły upadać jeden po drugim. A ja w końcu straciłem pracę. Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, sfinansowała badania, które miały wyjaśnić przyczyny wywoływania raka przez G M O. Było już jednak za późno. Zmodyfikowane rośliny przez naszą nieuwagę przedostały się do środowiska i nim się obejrzeliśmy, wytępiły populację endemicznych odmian. Nagły brak niemodyfikowanych plonów zaczął popychać głodnych ludzi z biednych rejonów świata do konsumpcji G M O, mimo że wiedzieli, czym grozi ich jedzenie. W krajach wyżej rozwiniętych było trochę lepiej, ponieważ udało się uratować dużą część populacji zwykłych roślin. Skutki były jednak zauważalne, zwłaszcza dla hodowców, którzy stracili wiele zwierząt cierpiących na nowotwory, a do tego mieli trudności z zakupem paszy dla ocalałych sztuk. <coughs> W czasie, gdy ludzkość zmagała się ze skutkami G M O, naukowcy w końcu ustalili przyczynę ich rakotwórczych właściwości. Okazało się, że wszystko, co zjadamy, w pewien sposób wpływa na nasze D N A. Mechanizm był prosty. Niewielka część D N A zjadanych organizmów jest w stanie przetrwać proces trawienia i razem z krwioobiegiem przedostać się do komórek. W naturalnych warunkach nie jest to szkodliwe, ale G M O działa inaczej. Wektory plazmidowe, fragmenty kodu genetycznego wirusów i niestabilne części przeniesionego D N A używane w inżynierii genetycznej, dostając się do cytoplazmy komórki, drastycznie wpływają na prawdopodobieństwo mutacji, szczególnie tych o nowotworowym charakterze. To zabawne. <coughs> Niedługo po tym odkryciu wymyślono nowe metody modyfikowania organizmów, które są wolne od tego negatywnego wpływu. Gdybyśmy trochę zaczekali, zdobyli więcej wiedzy, doświadczenia i przeprowadzili więcej badań, to dzisiaj sen ludzkości o tworzeniu życia stałby się rzeczywistością. Byliśmy nieostrożni i zachłysnęliśmy się własną potęgą. <coughs> Teraz leżę tutaj, na łóżku szpitalnym, a ten wielki guz naciska na moją krtań. <coughs> Lekarze mówią, że to już niedługo. Góra tydzień. Zmierzam więc prostą drogą, żeby spotkać cztery miliardy ofiar, które w ciągu pięćdziesięciu lat pochłonęło G M O. Największa plaga znana ludzkości.